Witam serdecznie. Chciałabym Państwu dzisiaj zaprezentować lekki, mobilny laptop Lenovo ThinkPad X dwieście trzydzieści. Posiada obudowę tytanowo-magnezową, jako jedyna posiada ona certyfikat Armii Amerykańskiej na wytrzymałość. Wyposażony jest w klawiaturę odporną na zalanie, stalowe zawiasy oraz dwunastocalową matrycę H D. Posiada on szybki dysk twardy S S D, procesor Intel Core i pięć trzeciej generacji w technologii Ivy Bridge, szesnaście gigabajtów pamięci RAM oraz kartę graficzną Intel H D cztery tysiące. Warto również wspomnieć o fabrycznie zainstalowanym systemie Windows siedem Professional oraz wytrzymałej baterii umożliwiającej pracę bez zasilania elektrycznego od trzech do pięciu godzin. Jest idealnym rozwiązaniem dla osób poszukujących laptopa do prac biurowych oraz prezentacji multimedialnych. Serdecznie zapraszam do naszego salonu sprzedaży przy ulicy Bukowińskiej dwadzieścia dwa A w Warszawie, gdzie posiadamy komputery w najwyższej klasie jakościowej A plus. Nasi profesjonalni doradcy pomogą Ci wybrać laptop idealny dla Ciebie spośród kilkuset dostępnych od ręki. Każdy z nich możemy skonfigurować indywidualnie do Twoich potrzeb. Komputery klasy A plus są to urządzenia z niewielkim czasem pracy, w idealnym stanie wizualnym i technicznym. Cechuje je niezawodność oraz posiadają pełną gwarancję.